Polecam logopedię na WSAiB, ponieważ jest to bardzo ciekawy kierunek, gdzie mamy ciekawych wykładowców. Jeżeli lubisz rozwijać swoją mowę, to właśnie jest to dla Ciebie.
Mamy możliwość uczestniczenia w zajęciach na strzelnicy oraz dowiadujemy się bardzo przydatnych rzeczy, chociażby na samoobronie bądź na zajęciach z pierwszej pomocy.
Jeśli interesujecie się nieruchomościami, zarządzaniem, chcecie być kimś w firmie, kimś ważnym oczywiście, to zapraszam na kierunek zarządzania na Wyższej Szkole Administracji i Biznesu w Gdyni.
Bardzo podoba mi się to, że jest tu niesamowita pomoc dla wszystkich studentów od władz uczelni oraz od wykładowców.
Polecam dietetykę na WSAiB, ponieważ jest to odpowiedni kierunek dla osób, które interesują się zdrowiem. Więc jeśli jest to coś, co Cię interesuje, to studiuj u nas. Zapraszamy!